Zobaczcie mój najnowszy nabytek dzisiaj, dzisiejszego dnia, Hunger. To było z roku którego dziewięćdziesiątego drugiego ta maszyna jest. No to czyli jak tak jak się zaczęło robić już nasz P, ten współczesny P R L. Tu jest kierunek obrotów tarczy. Tu mam dodatkowo do tego zestawy noży, prawe, lewe. Ci co wiedzą, już na pewno się domyślają. Tutaj dwa różne kolory, ale jak będą dobrze naostrzone, nie przeszkadza. Te noże montuje się tutaj w tej pozycji. O, tylko trzeba, śrubki to pójdą do wymiany. Zastosuję tutaj imbusy. O, czyli maksymalnie dwanaście na dwanaście. Z jednej strony nóż i z drugiej strony nóż. O, tylko nowo trzeba ustawić na szerokość tarczy. No i później to się reguluje za pomocą tych przycisków i tamtych dwóch pokręteł. Zobaczcie, jaka dokładność jest skali. Nie wiem, czy widać? Widać. zero zero dwa mikrona. Bardzo dokładna robota. No nie wiem, czy tutaj to jakiś śluz jest. Czy to wszystko działa właśnie. Tylko czy to wszystko działa. Trzeba będzie rozebrać i przejrzeć, ale będziecie mieli, będzie okazja na nakręcić film. Tu jest y, przerobione na uchwyt tokarski. Uchwyt tokarski jest F I sto sześćdziesiąt. Troszeczkę zardzewiały, ale może go oczyścimy. To bicie w tym kierunku jakby po obwodzie nie ma znaczenia. Ważniejsze jest to bicie. Bo to jak będzie przesunięte tam milimetr czy coś, to nie jest ważne. Ważne, żeby ustawić w stosunku do tych płaszczyzn dobrze. No zobaczymy to wszystko, zobaczymy. Teraz będę robił to, czyścił, aż wyczyszczę dobrze. Zobaczcie, tu jeszcze dodatkowe są takie przyrządy do mocowania. O, bo to można tutaj przetaczać i mniejsze tarcze i większe. No i zobaczcie, to jedna rzecz, od razu to zobaczcie, dyskwalifikuje. Dyskwalifikuje ten przewód. Oczywiście ja go wymienię na dobry, bo mam taki, a ten pojedzie sobie do huty. No, za dwa trzy metry przynajmniej muszę mieć taki przewód, a w razie czego, tak będę chciał robić, to przedłużysz. No i co tu jeszcze? Tu jeszcze jest coś takiego, że Hmm, że, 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 zaraz jak tu wam pokażę. Jest końcówka budowana, ale to już samemu się, samemu ktoś sobie zastosował, że jak dojdzie do końca, to rozłącza styki. O. No to bardzo dobra rzecz. Nie trzeba pilnować, żeby nie, nie, nie zablokuje się. O tutaj. Tu jest. I ta końcówka jest zamocowana, ona była przymocowana do stołu takiego drewnianego. No zobaczcie, to wszystko się poczyści, dopieści. No i będzie pan zadowolony. Ale to nie znaczy, że tamten temat zaprzepuszczamy. Zaprzepuszczamy, bo prawdopodobnie będzie potrzebny, bo potrzeba będzie, jak będą większe wyłączniki. O, zobaczcie, tu jest wyłącznik, jak to się mówi, przy silniku. Silnik pobiera tylko jeden przecinek czterdzieści pięć ampera, czyli ja to myślę, że on więcej jak trzysta czy czterysta watów to nie ma. Może i mniej, bo tu jest, obroty są do, dostosowane dobrze, doprasowane do przekładni. One są przez ślimak prawdopodobnie. No zobaczymy, czy tam zajrzymy. Jak będę ciekawy, to zajrzymy. Tutaj wystarczy te śruby odkręcić i już prawdopodobnie silnik nam zejdzie. Dobra. Szkoda czasu. Gadu gadu, a walizki po peronie. Bierzemy się za pracę. No. No także to niemiecka, niemiecka robota. Niemieckie, czeskie maszyny są bardzo dobre. Szwajcarskie, angielskie. Francuskie, francuskimi nie miałem styczności, z hiszpańskimi. Rumuńskie to takie dziwne mi się wydawały. Bułgarki no to tylko tokarki. Frezarek to nie spotkałem. No i zobaczymy. Dobra, to na razie dziękuję. No dobra. Czary mary i włączamy. Zobaczcie, jakie to ma obroty wolne. Bo to nie tylko załóżmy tarcza dwieście, trzysta. No to dwieście to jeszcze by było wolno, nie? Ale tarcza trzysta to już były duże obroty, prędkość obwodowa. Zobaczcie, podłączyłem, już mam nowy przewód. Widzicie, kawałek ukradłem Jackowi od yy, sprężarki. Bo tam i tak był za długi. A po co miałem kupywać? Tu mi kawałek wystarczył.
Zresztą ta, jak to się mówi, tokarka to będzie stała w warsztacie, nie będzie stała na dworze. Tylko dzisiaj jest ciepło i sobie radzi. Zobaczcie, już mam wiatraczek, ale dmucha. Ojej, jak dobrze daje. Tu nie było wentylatora. Tu mam osłonę, tylko muszę tu dorobić takie blaszki. No i tutaj zrobię sobie taką obejmę, zacisnę, odsunę, będzie oj, będzie dobrze dmuchać. A. I teraz w tej chwili nawet dmucha dobrze na silnik, bo tutaj czuję wiatr. O, tutaj zobaczcie. Dobrze dmucha. Dopasowałem ją, ona była, yy, ten wałek, wirnik, nad tym miał takie hadełko. Roztoczyłem, zostawiłem gdzieś tam na kawałku, weszło na dziesięciu milimetrach, weszło dość suchliwie, a później lekko młotkiem, no i siedzi. Myślę, że nie będę musiał wyciągać tego silnika i rozbierać. No, tu zobaczcie, rączki widzieliście na filmie poprzednim, zobaczcie już porównanie. To wszystko będzie oczyszczone, to wszystko też rozbiorę. Zajrzymy tutaj do takiego sprzęgła, które powoduje to, że zobaczcie tu, że mamy posuw. Tylko ten posuw mi się nie podoba, zobaczcie jak to idzie. Widzicie? To idzie skokowo. Skokowo. O. A jak ja kręcę ręką na posuwie, to idzie płynnie, ale te drgania się przenoszą. Muszę zajrzeć, co tam się stało. O, w jedną stronę i w drugą stronę kręcę, to bardzo lekko się tym kręci zresztą, bo to też jest przez przekładnię wszystko zrobione, żeby nie było za dużego posuwu. Dobra. Jacek sprzątać, która to godzina? Oś, no siódma, znaczy za dziesięć dziewiętnasta. Także dzisiaj jestem zadowolony. O, zobaczcie, to pod spodem był ten brud. Ja jeszcze sobie teraz z tego, bo nie mogłem tam wyczyścić dobrze, jeszcze tu poczyszczę. Jeszcze znajdę, popsiukam trochę na noc tym do, do rdzy. No i on ładnie wyczyścił tutaj, zobaczcie, tu już jest obczyszczone. No tutaj wyczyściłem te prowadnice, wszystkie jeszcze trzeba będzie wyczyścić, bo jak wiecie, zresztą żeliwo to no, najmniejsze szpary powłazi i jak się przytrze, to może być nieciekawie. Dobra, kolejny krok zrobiony naprzód. Dziś dwa tematy, właściwie trzy. Zobaczcie, co mi się zrobiło z przewodem. Zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie. To jest, przypa- to jest przewód ten, to jest chyba albo aluminium miedziowane, albo coś, nie wiem, on jest stosunkowo lekki do tego przekroju, bardzo lekki jest. No to przypuszczam, że to jest aluminium miedziowane, bo magnes tego nie przyciąga.
Magnes tego nie przyciąga, no ale aluminium, no to faktycznie aluminium się topi gdzieś sześćset siedemset stopni. No ale tutaj się mocno poprzegrzewało. Zobaczcie, tutaj jest ten ścisk od tego. Tu było z jednej strony przykręcone, tutaj ta, ta podkładka. Tu była jakaś yy, taka taśma niby przewodząca z, dr- z drutu zrobiona. No i powiem tak. No i dziś pojechałem sobie do Castoramy, bo mówię, w końcu kupię sobie porządne. Wiecie, że tamten przewód, co kupiłem poprzedni, to był firmy tej, co tutaj widzicie, most. To nie jest żadna reklama, bo za to złotówki nie dostałem. Po prostu sprawdziła mi się ta firma, o tak. No i kupiłem sobie nowy przewód, zobaczcie. Tutaj to muszę użyć siły, a tam to kurczę tak jakby, o, jakbym, jakbym nic nie ściskało. W ogóle nie, nie czuję nic. Więc od razu widać, że i sprężyna jest bardziej zwinięta, tu jest na dłuższym. No, no to jest mocne. I tutaj zobaczcie, jak do, fajnie jest wykonane, widzicie? No. Także zagłębienie, także jak jest dobry styk, to nie ma się co przewód grzać. No jest tylko dość, dość, dość długi, ale myślę, że nie powinno się nic mojej spawareczce stać. No także jestem zadowolony. A tu jest kolejna rzecz. Skończyły mi się różne przewody i sobie kupiłem na Allegrusie taki przewód cztery razy półtora linka. cztery razy półtora linka. Patrzyłem w Castoramie, niestety nie. Wiecie, cena jest dwa razy większa. Nie przypuszczam, żeby to jakaś tam była wyszukana firma. Nie wiem, skąd ta cena w Castoramie się wzięła. Myślę, że ten też nie będzie gorszy, bo już mam takie przewody kupywane i wcale nie są złe. Ma, miał bardzo dobre opinie. Yy, cztery dziewięćdziesiąt sześć. No to myślę, że dobre opinie. No i to to kupiłem, no żeby dalej kończyć tą maszynę. No i kolejna rzecz, kupiłem taką puszeczkę, zobaczcie, no niby nie jest to samo, no ale już nie będę cudował, dobierał, w razie czego no już w takim kolorze będzie teraz maszyna, będzie to wszystko obczyszczone i będzie pomalowane. Jedynie co zyskałem, to taką końcówkę mosiężną od tego przewodu. A może ten ścisk się do czegoś innego przyda? Coś przyłapać, coś przytrzymać? O, wyrzucić to zawsze zdążymy. No także przewód Przewód i far-, farbka. No i bierzemy się dalej do pracy, bo tutaj trzeba zrobić, wymienić ten cały przewód. To jest od, stycz-, od stycznika do, do, do tutaj do wejścia do silnika. Do wejścia do silnika i jeszcze tu kawałek od tego wyłącznika do tego wyłącznika. Zobaczcie, co dzisiaj zrobiłem. Dzisiaj zrobiłem. Zaraz wam pokażę. Coś mi się tu pokiełbasiło. Gdzie ta blaszka spadła? A, ja mówię, coś się porobiło, a, a ja odkręciłem sam. Zobaczcie, o. Widzicie, co to jest? To jak będzie maszyna szła do tyłu, o, widzicie? To będzie, o, będzie pyk. I jak będzie to pyknięcie, to ona wyłączy silnik. Będzie po prostu, mm, będzie po prostu sterować tutaj tą cewką od tego stycznika. Po prostu rozłączy. Dobra, gadu gadu, a my tu nic nie robimy. Dobra, dzięki, pozdrawiam.